Witam pięknie. Na dziewięćdziesiątym czwartym bodajże. Wow. Na dziewięćdziesiątym czwartym buduję tutaj dom. Nie wiem, czy mogę pokazywać. Tam. Jest akurat mojej działki. Tam się świeci światło. Ale to nie wszystko widzę, bo to jest film dwudziesty czwarty, tak. Czyli widzę jeszcze jeden i będzie. O. Zgadnijcie co właśnie. Finał do stu. E, jeszcze raz widzę, chcę wam podziękować, że byliście przez te sto dni, sto filmów. Cofnijcie się do pierwszego filmu i zobaczcie, widzę, jak to było. Pewnie będzie zaraz małe podsumowanie dayly, ale to już w dziewięćdziesiątym piątym. Będę chciała nagrać tutaj, bo tu jakby w tym mojej miejscowości, na tym kanale, nie w tym kadrze, ale zaczęło się dayly. I chcę widzowie po prostu powspominać czasy dailowe i w sumie jeszcze jest dayly, ale to już widzę niedługo. Wy ten film widzicie w sobotę, bodajże, a w niedzielę się już pojawi film informujący, taki pełny, pełny, podsumowujący dayly. Yy, a w poniedziałek, wtorek, środę, czwartek, albo nawet i nie w czwartek, widzę, w poniedziałek sam postaram się wstawić wszystkie filmy, znaczy tak, inaczej, odcinków jest pięć, to teraz pytanie, czemu tego nie, nie rozłożysz na, nie rozłożysz tego na wszystkie pięć dni? I to jest finał po prostu. Na finale chcę, żeby to tak. W poniedziałek wstawię dwa filmy, wtor-, we wtorek wstawię dwa filmy i w środę wstawię jeden film. Jeden film. Dlatego no. No. E, szybko mogę wam coś powiedzieć ciekawostka. Tutaj w tym miejscu kiedyś, w tym miejscu kochane, się kiedyś paliło. Paliło się kiedyś. I w sumie takie coś, ciekawostka. Tam dom budują. Mega git. Git. Dobra, to była ten łapkę w górę, pamiętajcie. Widzimy się na podsumowaniu w niedzielę. I dokładnie o tej samej porze przyjdę tutaj o szesnastej, jest szesnasta pięćdziesiąt. Przyjdę i po prostu ten. Dajcie suba w górę i pa. Widzimy się w niedzielę. Idę.